Kleszcz afrykański, a raczej kleszcz wędrowny z rodzaju Hyalomma, to duży, i mówię tu serio, duży kleszcz, który występuje głównie w Afryce, Azji oraz na południu Europy. Jak nazwa wskazuje, zdarza mu się jednak wędrować. Regularnie przedostają się one poza swój zasięg występowania razem z ptakami wędrownymi, czy na przykład transportem zwierząt kopytnych, a czasami nawet ludzi. Co w nich najbardziej niepokojącego, poza faktem rozmiaru, to to, że polują aktywnie. Wyczuwają swoją ofiarę po zapachu lub wypatrują ją z odległości nawet dziewięciu metrów, po czym gonią ją nawet przez dziesięć minut i pokonują w tym czasie nawet sto metrów. Na nasze nieszczęście kleszcze te przynoszą niesamowicie niebezpieczne choroby, na przykład gorączkę krwotoczną krymsko-kongijską, która według Światowej Organizacji Zdrowia należy do jednej z dziesięciu najniebezpieczniejszych chorób na świecie i śmiertelność w wypadku zachorowań może wynosić nawet pięćdziesiąt procent. I jak go więc rozpoznać? Kleszcz wędrowny jest znacznie większy od polskich kleszczy. Jego rozłożyste, prążkowane odnóża z paskami w kolorze kości słoniowej oraz zmienne zabarwienie ciała od rudobrązowego po prawie czarne czynią go łatwo rozpoznawalnym.